Witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy. Jest sobota, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i mamy sklep w Fortnite wyładowany przedmiotami. Dzisiaj jest bardzo dużo rzeczy, ale jak zwykle konkurs. Gratuluję Marmurowi za jego komentarz o robotach. Do, dosyć ciekawie wytłumaczony, zgadzam się z tym, dlatego to on wygrywa dzisiejszą, wczorajszą nagrodę, a komentarz dzisiejszy jest, jest ciekawszy, dlatego że wszyscy, którzy napiszą pod tym komentarzem odpowiedź, jak również pod następnym filmem, który się pokaże dzisiaj rano, czyli pod potyczkami, znaczy pod diamentowym treningiem w potyczkach taktycznych, wezmą udział w losowaniu itemu ze sklepu za tysiąc dwieście fałdolców. Kurczę, nie ma zbyt dużego wyboru, tak? No to pomyślimy, jak to zrobić. Może będzie w takim wypadku troszeczkę więcej tych fałdolców. Może będzie tysiąc pięćset. Spróbujemy. Zobaczymy, jak to się uda. W każdym bądź razie to jest zaplanowane na dzisiaj giveaway. Zostawcie komentarze. Wszystkie komentarze zostaną wzięte pod uwagę. A my lecimy, moi drodzy, z... Aha, no i pytanie konkursowe. No właśnie, bo nie zadałem pytania konkursowego. Moi drodzy, jaka jest najlepsza, najbardziej wszechstronna broń w Fortnite? I od razu mówię, Scar odpada. Bez Skara. Tutaj wiem, że będą zróżnicowane opinie, zróżnicowane komentarze. Zobaczymy, który będzie najciekawszy i będzie najbardziej interesujący. A my lecimy, bo jest parę nowości. I proszę bardzo, na początek. Z, na początek mamy freestyle. Fajna skórka, bardzo fajna. W dwóch stylach. Białym z zielenią i fioletowym z niebieskim. Z błękitem. Fajne głośniczki na takie wielkie słuchawki ma na uszach. Albo to są głośniki wbudowane w ten. W kołnierz. Tak czy tak wygląda to fajnie. Tu na ramionach też ma głośniki. I do tego mamy i do tego mamy zaplecze bitów. Żyj głośno. Też reaktywny plecak. I też jest w dwóch kolorach, tak? W zielonym, biały z zielonym i czarny z fioletem. Fajnie pomyślana, fajnie pomyślana skóreczka, fajnie wykonana. Wykonana. Ta jest też fajna w czapce. Także dosyć ciekawa nowość. Teraz mamy walka powietrzna, malowanie.
Czyżby miały samoloty wrócić? Walka powietrzna, powietrzne zwycięstwo? Byłoby super. Do tego mamy skrytą czerń. Też takie dosyć fajne malowanie. Myślę, że Epic wyczuł, że te malowania się sprzedają. Dlatego jest ich coraz więcej i mają coraz więcej różnorodności. Fajny taki, kurde, czarny, matowy robot. Co my tu mamy jeszcze? Mamy Macha. Prędkość ponaddźwiękowa za dziesięć sekund. Powietrzne zwycięstwo. Mach w czterech wersjach. I oczywiście plecak reaktywny, który wyświetla nam liczbę killi. Bardzo fajna rzecz. I mamy lotnię pewniak do tego zestawu. Cały zestaw nazywa się Powietrzne Zwycięstwo. Mamy zestaw, który został dodany do sklepu wczoraj, czyli Major Lazer. Jak już wczoraj tłumaczyłem, mój jest trochę tańszy, bo ja już wykupiłem muzykę po prostu z tego zestawu. O, jak widzicie. A w zestawie mamy Majora Lazera, mamy skrzydła lazera, mamy topór lazera, mamy emotkę lazera, napinka lazera. Czyli mamy dwie emotki, tak? Mamy rzadko strzał lazera i mamy drugą napinkę lazera. Tutaj jest tylko kawałeczek tego bitu. No i oczywiście dwa utwory muzyczne. Zapowiada się, jak to już Lisek wspomniał, yy, współpraca prawdopodobnie z następnym twórcą. Yy, mamy muzyczkę luzem w sklepie, jeden i drugi utwór. Jeden słyszycie w tle. No i mamy osobno rzeczy do kupienia z zestawu, czyli lazera ze skrzydłami i z napinką. Osobno również możemy kupić, zakupić strzał lazera bądź napinkę lazera. Także bardzo mocno promowany jest ten zestaw. A oprócz tego w sklepie mamy Ladaco, popularna skóreczka, ucieknij z, z busa bojowego z zestawem pracy na plecach. Już tam wielokrotnie mówiłem, że to jest zestaw włamywacza z klejnotami, kotwiczką, latarką. Fajna skórka. Mamy czerwony kamuflaż. O, przy tych wszystkich kamuflażach to ten wydaje się taki troszeczkę słaby, ale być może będzie miał swoich, będzie miał swoich fanów.
Mamy Panią Pustyni, czyli niedroga emotka, znaczy niedroga, niedrogi skinek, a fajnie wykonany. Zapraszam. Ja sobie sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Dobrze, moi drodzy, to zrobimy losowanie. W takim wypadku zrobimy losowanie za tysiąc pięćset V-dolców, nie tysiąc dwieście. Bo akurat będzie tyle, tyle w, w, w banku. Dobrze. No i do, do tego zestawu mamy coś tu śmierdzi. Punkt złamania. Ojek. I brokat. Jedna z tych fajniejszych emotek tanecznych. Fajnie jest wykonana. To się, to się mu udało, ta dziewczyna naprawdę ładnie tańczy. No dobrze, moi drodzy. I to by było wszystko w dzisiejszym sklepie. Ja zapraszam na mecze customowe z nagrodami, z kwalifikacjami i z giveawayem oczywiście przez cały dzień, czyli zaczynamy od czternastej, gramy do osiemnastej, potem przerwa na obiad i od dwudziestej do oporu, dopóki będziecie chętni. Także zapraszam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, giveaway, customy z nagrodami, kwalifikacje. Ciekawy dzień w dzisiejszym, w, dziś, w dzisiejszym naszym, na dzisiejszym, dzisiejszy ciekawy, ciekawy dzień dzisiaj na naszym kanale. Jak również przypominam, wpadnie diamentowy, diamentowy trening, tym razem dosyć ciekawy odcinek. Pokażemy wam taką strategię na przegraną. Zobaczymy, czy wam się spodoba. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.